3 kilometry pływania, 80 km jazdy na rowerze i na koniec 20 km biegu. To odległości nie do pokonania dla przeciętnego człowieka pojedynczo, a co dopiero razem i to jeden po drugim. Taki jest właśnie triatlon. Sport dla prawdziwych twardzieli, sport dla ludzi z żelaza. Niewielu sportowców decyduje się na rywalizację właśnie w tej dyscyplinie. Ci, którzy pójdą tą drogą, skazani są na wielogodzinny trening i wyrzeczenia. Jacy są tak naprawdę ludzie z żelaza? Co sprawia, że decydują się na triatlon i jakie trzeba mieć cechy charakteru, żeby osiągnąć sukces? To postanowiliśmy się dowiedzieć od 27-letniej zawodniczki występującej w barwach klubu Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Ewa Komander przygotowywała się w górach do występów na Mistrzostwach Europy w Turcji. W swoim cyklu treningowym Ewa wykorzystuje wyśmienite trasy biegowe i rowerowe ulokowane w Szklarskiej Porębie i okolicach, gdzie, jak już mówiliśmy w poprzednich programach, przygotowują się zarówno maratończycy, jak i zawodnicy czołowych klubów rowerowych. Ale triatlon to również pływanie i tu z pomocą przychodzi Sport Hotel w Szklarskiej Porębie należący do Interferii. Tam do dyspozycji zawodników jest pełnowymiarowy basen wraz z siłownią i odnową biologiczną. To świetna baza dla każdego wyczynowca.
Triatlon to sport dla prawdziwych twardzieli, a my spotykamy drobną blondynkę. Powiedz mi, skąd pomysł na triatlon?
No, nie wiem, tak pomysł bo zaczęło się od pływania, później od biegania i w końcu doszedł tylko rower i chęć spróbowania swoich sił i zmierzenia się z własnymi może słabościami, bo wiadomo, trening jest ciężki i chęć spróbowania.
Długo trenujesz już?
Od 10 lat, a tak bardziej profesjonalnie od 3.
To jest bardzo długi okres. Jakie plany na najbliższą przyszłość?
O, no, dla każdego sportowca marzenie Igrzyska Olimpijskie, ale wiadomo, że no nie jest łatwo. Trzeba się ścigać i być, żeby poziom szedł coraz wyżej, trenować dużo.
Do treningu potrzebujesz odpowiedniego sprzętu i odpowiedniej bazy treningowej. Spotykamy się w hotelu Interferie. Czy tutaj masz to wszystko, co ci potrzebne, żeby trenować, żeby umacniać się w tych swoich wynikach i osiągach?
Znaczy dla mnie tutaj to miejsce w Szklarskiej Porębie i ten hotel z dostępem do tego basenu tutaj jest naprawdę niesamowite. I przyjeżdżam tu za każdym razem, jak mogę, mam pieniądze i mogę się tu przygotowywać, to tu przyjeżdżam i to jest moje najlepsze miejsce w Polsce do trenowania.
Ciekawostka dla telewidzów, należysz do klubu, który tak naprawdę nie jest klubem triatlonowym. Opowiedz nam coś więcej o tym klubie.
To znaczy to jest klub siatkarski. Ogólnie wczoraj walczyli srebrny medal na Mistrzostwach Polski. No to był pomysł mojego sponsora <laughs> akurat, żeby dołączyć mnie tam do klubu siatkarskiego i to był niesamowity pomysł, bo naprawdę klub mi zagwarantował wszystko.
Czujesz opiekę?
Tak, i mogę się przygotowywać i mam naprawdę zagwarantowane wszystko, co jest mi potrzebne. Tylko mieć zdrowie i motywację do treningu. <laughs>
Motywacji ci nie brakuje. Powiedz nam tak pokrótce, jak wygląda twój dzień treningowy, bo jestem pod wrażeniem.
No nie. Znaczy dzień taki najcięższy to rano pływanie do 2 godzin, później trening kolarski to najdłuższy taki do 3 godzin i wybieganie. To jest godzina, półtora. Czyli jakby nie było, to jest <laughs> 6 godzin, 7 pracy w ciągu całego dnia. Ale to jest taki w sumie najcięższy dzień. Są też luźniejsze, to jest tylko pływanie i bieganie i
I wtedy czas na relaks.
tak. <laughs> Na spanie <laughs> przede wszystkim.
Właśnie, jak się relaksuje czołowa triatlonistka Polski?
Jak się relaksuję, ogląda filmy Czyta książki, słucha muzyki i spędza czas ze znajomymi, bo to chyba jest najlepszy relaks.
Czyli teraz tylko życzyć sukcesów na najbliższych startach.
I trzymać kciuki.
Będziemy wszyscy trzymać kciuki. <laughs> Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo.
Ewa Komander w 2012 roku wywalczyła Mistrzostwo Polski w Radkowie w Kotlinie Kłodzkiej. Ma za sobą sukcesy w Pucharze Europy w Karlowych Warach oraz Warnie, a także udane występy w Pucharach Świata. Ewa Komander to nie tylko doskonała zawodniczka, ale również bardzo sympatyczna, inteligentna i poukładana dziewczyna, mająca wsparcie klubu, sponsora i rodziny. Obserwując jej treningi, ciężką pracę i zaangażowanie, życzymy Ewie w tym sezonie rewelacyjnych startów i spełnienia marzeń zarówno tych sportowych, jak i prywatnych.